Siemanko, z tej strony Paweł i jak widzicie, znowu się jesteśmy na tym świecie. Mamy oto skórzane buty, mamy oto żółty barwnik, a to wszystko tu mamy. Dobrze, a my akurat co dzisiaj zrobimy? Musimy, bo co? Mamy żyć bez drewna, to dzisiaj wykopiemy mnóstwo drewna. Wykopiemy kamień, może nawet żelazo. Stworzymy lepsze siekierki. Tylko nawet wolę iść tam na dół. Gdzieś tu mam kopalnię. Tutaj. Mam chyba kamienia. Tak. I oglądajcie do końca, bo może się skończyć jakoś dobrze. Nawet sam nie wiedziałem, jaki film mam zrobić z tego, ale sam jak włączyłem nagrywanie, to już pomyślałem tak. <gasps> Drewno! Aha. No i teraz muszę biec po drewno. Co jest? Raz, dwa. Dobra, lecimy na przygodę. A my akurat musimy stworzyć to. I też poczekamy, aż nam jedzenie właśnie urośnie. Mam nadzieję, że w tym odcinku nam urośnie. Ale teraz jestem taki młody. Ja wiem, że kiedyś sobie będę mówił tak, ale wtedy byłem młody. 12 lat później. Wtedy będę miał 20 lat. Dobra, no to robimy patyczki. A z patyczków? Nie wiem. A z patyczków siekierkę robimy kamienną. Potrzebujemy kamienny kilof. Kilof, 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 kilof. Nie no, widzowie, koniec. Nawet nie zrobiłem takiego dźwięku, tylko sobie tak zrobiłem kilof, kilof. Tylko sobie tak zrobiłem dźwięk, tylko sobie tak zrobiłem dźwięk, tylko sobie tak zrobiłem dźwięk, tylko sobie tak zrobiłem dźwięk. Nie no koniec, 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 nie no koniec. I też muszę pamiętać, że właśnie siekierka nam się może zepsuć. Ale właśnie kamień, tylko drewniane się bardzo szybko niszczą.
Oto dzisiaj, a w następnym odcinku stworzymy swój domek. Bo przez to, że będziemy mieli tyle drewna, to będziemy musieli też stworzyć skrzynkę. Mi się wydaje, że tak wykopiemy w tym odcinku z 3 staki, czy tam może z 5. Więc naprawdę warto zobaczyć. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji. Jak jeszcze nie subskrybowałeś, to się magicznie przemieni na szary. Jakoś czary, mary, hokus pokus i się będzie czary. Czary, mary, hokus pokus. Jakoś będzie szary ten przycisk.
Ten jabłko.
Patrzcie, mamy tu jabłko. <gasps> Nie.
Widziałem.
Patrzcie, mam jabłko. Ale patrzcie. Mi wyrosło.
Nie widziałem.
Mój brat właśnie je. Krzysiu, idź.
Nie.
<laughs> No, to jest mój brat. Jak to? Oh my god. No to co trzeba w końcu mieć? Kiedy mi w końcu to urośnie? Kiedy? To mi już rośnie od godziny. I dobra. Zawsze pod domkiem po prostu będę miał drzewa. Zawsze jak mi urośnie drzewo, to pod domkiem będę miał tutaj. Ha, pu! I dobra, zobaczymy, co tutaj musimy zrobić akurat. Ulepsz swój kilof. Serce i historia gry. Wielko pani przy użyciu nowego kilofa.
Paweł.
Twórz lepszy kilof.
Paweł.
No.
W Minecrafta.
Tak. Dobrze. Teraz to musimy wytop sztabkę żelaza. I ulepsz swój kilof. Upełnij wiadro lawą. Niezłe
Wyłącz.
wisianko. Dobra, oto mamy kolejne mnóstwo rzeczy. To jest oto mnóstwo rzeczy. I dobra, jest już dzień, no to musimy właśnie używać. Dobra, kopiemy, kopiemy, nakopiemy se.
Mam nadzieję, że wam się też spodoba ten film. Ej, co? Widzieliście kiedyś film ekwipunku z psa? Patrzcie, mam go, mam go. No widzicie, mam psa ekwipunku. O, zniknął. Już dawno tak naprawdę. Nie, tak naprawdę dodałem to na CapCucie. Nie teraz, ale właśnie teraz nagrywam, potem to zrobię na CapCucie. Jak oglądaliśmy mój poprzedni taki film dodałem. O! To właśnie było 7 wyświetleń, to bardzo dużo. <laughs> Ale nie za dużo. 7 wyświetleń to dla mnie to jest po prostu dużo. Co ja tu mam? Hapatyki. Dzisiaj to będzie dzień drewno. I w ogóle nic nie przestaje, muszę pamiętać. Aha. Kolejne tutaj jest. Raz, dwa. Patrzcie, jakie to jest duże drzewo. Kto byś widział takie duże, a my się bierzemy za kopanie. A właśnie jutro właśnie, wiecie co, stworzymy swój domek. Ciekawe, ile już będzie tego. Dobra, tak ręką se rozwalimy. I oto bierzemy. Tego nie możemy. Ile mamy? Zobaczymy, ile będzie z tego. Nie, nie, nie. Będzie mi potrzebne, aby uładnić. Aha. Czyli muszę zjeść jabłuszka. Ile głodu tej. Nic nie mam głodu. Aha. Nikt nie czuje jajka. Ej. Kura. Kura znosi dupę. Ja skąd ja mam tu tyle jabłek? Jak to możliwe? Kopiemy.
To. Nie no, jednak nie dodam tego psa w Minecraft. Jednak nie dodam. Psa nie było. Po prostu nie było. Chciałem tak dodać na CapCucie. Polecam to, aby zrobić niektóre rzeczy. Ja po prostu dodam. Albo nie zrobię nawet tego psa. Dobra, ile już mamy? 55! Ile my tu mamy rzeczy? Dobra, no to lecimy zakopanie. O, ten nam dużo zajmie ten odcineczek. Bo dzisiaj kopiemy, jutro tworzymy.
Nie mogę na to poślać.
Dobra, robimy teraz to. Aha, kilofem, to szkoda. Zmarnowałem kifol. To jest dużo. Dobra, tak mi się wydaje, że wystarczy. Dzisiaj po prostu jednak ulepszymy. Tak. Tutaj ten serwer. No bo co, mam być takie słabiaki? No, mamy? Gdzie my tu mamy to? O. Ile? Pierwszy stack. Już mamy dużo. Drugi stack. Trzeci stack. I chyba będzie czwarty. Idealnie. Czwarty stack. No to teraz... A co, to możemy stworzyć pewnie ze skrzynki. Raz, dwa. Co? Raz i dwa. No to jeszcze nie mam domku, no i dlatego w kolejnym odcinku stworzymy sobie domek. Może nie, ale raczej tak. Może was kłamię, może nie, ale... Jak to się to nie zrobiło? Wiecie, co się robi? Połącza się. Dobra, muszę też to wykopać. Aha, drewienko dostałem z tego. To trzeba poprawić.
Jeszcze raz to muszę zapisać. Jak to jest możliwe? Aha. To sobie pięknie rosło i porosło. No to teraz stąd stworzymy. Nie no, nie wiem czemu jak się robi. Odkładam tu drewienko. Tutaj po prostu będzie pełno drewna. O, nie rozwaliło się.
Paweł. Paweł. Paweł.
No dobra, lecimy.
Mogę pograć z tobą batami Minecrafta.
Lecimy, jakby co, to chyba to słychać mojego brata, co jeszcze nie umie mówić.
Mogę pograć batami na tyle tobą.
Dobra, i lecimy o to na drzewko i szukam jakiegoś drzewka, którego już mamy. A, to jest ta stara, ja wolę tą. Dobra, rozwalamy, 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 rozwalamy. Dobra, to nagram film z Bed Wars. Rozwalam to, rozwalam. Aha, serio? Zapomniałem z tego, że się tak tworzy. Jak gadać, to się starać. Dobra. Po prostu musimy kopać drewno, aby do domku, aby uładnić. Może będziemy potrzebowali takiego drewna. Dobra. I mamy już wystarczająco dużo drewna. Dobra, aby się nic nie stało, to mam dużo ziemi i sobie ubezpieczymy.
Pokoju.
Dobra, i tak tu raczej nie będę. O nie. Zapomniałem, gdzie ja jestem. Może na drugiej połówce. Chciałem wracać, ale mi się nie udało. Muszę wrócić. To było to tyle rzeczy. Ej, chyba to jest tam. Ha! Za pierwszym razem mi się udało. Ha! Pięknie. Tak, to jest... Ej, dobra, to jest mój dirt, który postawiłem. Tak, to jest to. Tak. No i dobra, lecimy spać. Ej, dobra, mieliśmy po tym odcinkiem 5 staków, a mam 3 albo 5, a jednak 4. Dobra, tu mam tak mało siekierki. Co byśmy tutaj jeszcze zrobili? Może leciutko zrobimy ten domek. Ale nie. Pokopiłem trochę w kopalni. Bo mam przecież kopalnię. Więc pójdziemy do kopalni. Oh my god, tu nie ma nic światła. Tu tylko widać. Muszę znaleźć jakąś zapalniczkę. Pochodnie. Dobra, widzowie, to na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało i do kolejnego odcinka.